Królestwo Królików. Gra od wydawnictwa Egmont. Bardzo dziękujemy. Propozycja dla 2 do 4 graczy od 14 roku życia, około 45 minut zabawy. Tu kto w oryginale wydaje i autor, znany autor. Potwory w Tokio, tak, taka najbardziej znana pozycja. Współczesna. Ilustracje też widzimy kto. Zostań długouchym lordem i zbuduj imperium. Czyli generalnie fajny prezent na święta, bo mamy jakiś taki motyw z króliczkiem wielkanocnym. Dlatego też otwierane teraz w tym czasie. Bardzo ładne ilustracje na kartach, to zaraz zobaczymy. Te rozkładanie trochę mi się kojarzy z Tygrys i Eufrat. Tu jeszcze też jeden z wydawców. Kto u nas w Polsce zrobił. I oglądamy. To są znaczniki dla pól. Widzimy gruba, fajna tektura. Plansza. Już ją rozkładamy. Plansza wygląda tak. Tor punktacji. Plus 200 i lecimy tak. I od 1 do 10, od A do J. Różne tereny na siatce pól. I te same oznaczenia powinny być na kartach. Czyli na przykład mamy taką kartę E3. Gdzie my tu mamy E3, to jest to pole i rzeczywiście jest marchewkowe, tak? Dobra, i lecimy z kartami. Tak z drugiej strony wyglądają.
Ilustracje są kapitalne. Całe takie uniwersum królicze pokazane. Karty śliskie, sztywne, mocno barwione, że czuje się warstwę farby pod paluchami. To jest bardzo wysoka jakość komponentu tutaj kart. To już nie jest nowa pozycja. Ona wychodziła mniej więcej wtedy, kiedy Torres u nas. Ja wtedy Torresa pokazywałem. A dzisiaj nadrabiamy zaległości. I ostatnie z tej talii, bo jeszcze druga. No generalnie rozwijają się na równinach, w lasach, w górach, nad wodą. Zakładają miasta, tak, te nasze króliki. Mniejsze miasteczka. Czyli 1, 2, 3, tak. I tu mamy dyplomatę, burmistrza, no będziemy oglądali, jakie tu są. Rybak, rolnik, król lasu, król oceanu, jak króliczy Posejdon, marchewkowy król, Szarak Khan. O, jaki fajny, tak? Dżingis Khan króliczy. Siekaczogetorix. Aha, jak Asterix, tylko od siekaczy, ale fajna nazwa, tak? Banshee, Marchewkador.
Tuptuś Barbarzyńca. I to jest chyba najfajniejsza karta tutaj, jaką widzę. Conan, Tuptuś Barbarzyńca, tak? Sir Corner. Aladyn, Al-Salatyn. Jako Saladyn, tak? <laughs> Nie Saladyn. Poszukiwacz skarbów. O, króliczy Indiana Jones się pojawił. Mały książę, lewicowiec i prawicowiec. Czym się różnią? Różnią się stroną, tak? Gdzie jest, a drugi odpisuje. Fajny pomysł. Królik von... Aha, Królik von Jungingen. Krzyż mu trochę ukryli. Szarak Eminencja. Matrona. Górołazik. Król złodziei, kolonista, królewska marchewka. A tu jakieś, co możemy zdobyć, tak? Rękawice, podniebne wieże, żeby połączyć królestwa odległe. O, i tu do zakładania obozów. A tu jeszcze zaopatrzenie. No i te zamki, tak? Kontynuacja zamków. I tu mamy jakieś pomoce, tak? Bogactwo, obliczanie i faza, i tu fazy opisane, tak? Jak liczyć. Dobra, lecimy sobie dalej teraz z króliczkami. Skoro święta, to mamy króliczki. Tu jest przód króliczka. Takie króliczki. Potem króliczki czerwone, króliczki żółte. To ma centymetr wysokości. Czarne. I teraz zamki. Ktoś chce, może sobie pomalować. I króliczek tu może sobie siedzieć, tak? Więc mamy takie, to są z jedną wieżą. I mamy kolejne. Tu są z dwoma wieżami. Jest miejsce dla królika. Siedzi jak król na tronie. I tu z takim wielkim murem trzy wieże najmocniejsze. No i normalnie jakby stał gdzieś na piramidzie.
I rozbudowa, tak to wygląda. Dobra. Zdecyduj, gdzie się osiedlisz i jak rozwiniesz swoje terytoria. Buduj miasta. Pozyskiwaj surowce. Pozyskuj surowce, wykonuj tajne misje króla i zdobywaj skarby. I tu jak się rozwijamy na planszy. Jak ktoś lubi malować, to jeszcze będzie miał fajniejsze to po pomalowaniu. A trochę tutaj elementów jest. Tu ile tego właśnie powinno być. I tyle, jeśli chodzi o otwarcie. No jest widowiskowo, jest całkiem fajnie, tak? Królestwo królików. Dzięki.